Nie mam pojęcia, jak mam się tu teraz dostać do środka. <gasps> Co jest? Ryba mnie chce zjeść! Ej! Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud i witam was wszystkie mrówki, mróweczki, ludzie i ludziki. Witam was w Grounded, w drugim odcinku z naszej gierki survivalowej, gdzie jesteśmy wielkości mrówki na ogródku i próbujemy jakkolwiek tutaj przeżyć. Ja właśnie znalazłem się na liściu, ponieważ zbierałem wodę. Musiałem się napić, już miałem naprawdę bardzo niewiele, więc stwierdziłem, że dla bezpieczeństwa tutaj się napiję przed odcineczkiem, żeby nie trzeba było szukać. A powiem wam, że musiałem chwilę szukać w sumie tej kropli wody wiszącej, więc no, dobrze chyba zrobiłem. I słuchajcie, dzisiejszy cel jest taki, żeby zbadać, co tam się dzieje po tej eksplozji przy drzewie. Musimy to sprawdzić. I na pewno jeszcze popatrzymy przy różne funkcje, bo to nas wie, wiele nas tutaj czeka na pewno w tej gierce, więc i mamy co robić. Zdecydowanie zapewniam was, w tym odcinku na pewno będzie dużo do zobaczenia i dużo do zrobienia, dlatego na wstępie już wam przypomnę, że jeżeli filmik wam się spodoba, to możecie zawsze dać łapkę w górę, skomentować, napisać coś fajnego i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dobra, a my się już zabierzmy za właściwą grę, czyli pójdźmy może od razu tam. Tak mi się wydaje, że będzie w sumie spoko, jak się chyba przejdziemy. Pewnie po drodze i tak jeszcze znajdziemy parę różnych rzeczy. No, kwestia taka jest, że tutaj nie mam za bardzo wody tak dostępnej i to był problem, dlatego musiałem się udać po nią. Dobra, ja może sobie wezmę w dwójkę tą dzidę, będzie mi troszeczkę tak raźniej, jak będę mógł się obronić bardzo szybko, więc pójdziemy sobie z nią. Troszkę pozbieramy, chociaż już mam pozajmowane, widać tutaj z lewej. <gasps> Co jest? Biedronka! Cześć, Biedronko. Co jest z tą Biedronką? What? Można jeździć na Biedronce! Ale jazda! O, o. Eee, da się przejechać, spoko. Ja nie mogę, jeżdżę na Biedronce. Czy ktoś z was jeździł kiedyś na Biedronce? No właśnie, nikt nie jeździł na Biedronce. Jaka duża Biedroneczka. Fajna, zobaczmy. Oj, nie, te klawisze. Jak dla skali. No spójrzcie, jestem... Wow! Ona rusza tą trawą. Patrzcie, jest na tyle duża. My nie możemy tak oddziaływać na trawę. Uuu. Cześć, Biedronko. Uuu. Zjedzmy sobie coś. Ha! No proszę. Dobra, zjedzmy jeszcze trochę i ruszamy w stronę drzewa. Drzewo jest tam, więc w sumie będzie łatwo. Dobrze, że jest nieszkodliwa w sumie. To też się je. Okej, naciskam klawisze, mam ukrytą mm, klawiaturę pod, pod tym. Yy, no, przy biurku i po prostu no nie widzę, co naciskam. Ale dobra, wyciągnijmy z powrotem naszą dzidę i wyruszamy. Patrzcie, tutaj są kwiatki, których wcześniej nie spotkałem. To są takie chyba od koniczyny. Tak, to są te od koniczyny. Nie wiem, czy to można ściąć. Można ściąć, ale chyba nie potrzebujemy. No słuchajcie, tutaj mnie jeszcze nie było i was też w sumie ze mną.
Więc odkrywamy nowe tereny. Jestem ciekaw, co nas tutaj czeka. Mam nadzieję, że nie za wiele wrogich tutaj stworzeń, które nas będą chciały w jakiś sposób zjeść. Dziwne dźwięki. Jakieś cykady, może jakieś świerszcze? Hmm, ciekawe. No tutaj to ewidentnie wygląda jak taka dróżka po prostu. Coś tutaj wydeptane, nie wiem, coś tu wąż szedł albo coś. Tutaj mamy jaskinię. Cześć, maluszku. Nie, tym razem ci nic. Mrówki! Patrzcie! Cześć, mrówki, czy wy jesteście wrogo nastawione? Nie. No i fajnie. Patrzcie na to, mrówki, one gdzieś tu mogą mieć gniazdo w sumie czy coś, oddziałują, te uciekają. Wow, fajnie, to ze sobą tak widzę nieźle współgra. Patrzcie na to, czy to jest jakaś lampka, latarnia? Ktoś sobie po prostu postawił przy drzewku lampkę? Czy to może na jakieś komary, czy coś z tym związanego? Normalnie powiem wam... O! W tą stronę? Okej, coś pod drzewem. Tutaj to o to chodzi? On coś... What? Patrzcie na to, co się dzieje? U, u. Co, czy mogę coś z tym zrobić? Chyba nie. Dobra, sensing some group activity. Coś tutaj po prostu chodzi w tej glebie. Patrzcie, jak tutaj widać nasz ogród. Coś tu wydaje dźwięki dziwne, nie wiem, czy to jest to, ale wejdźmy sobie po tym, tutaj wejdziemy do góry. Tak, dziwne dźwięki wydaje. Tak, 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 dobra, idziemy tutaj. Można rozłupać, ja w ogóle sobie miałem zrobić chyba młotek i nie zrobiłem. Zaraz skraftujmy sobie młotek. Mam nadzieję, że nas tam nic nie ciachnie. Mamy wszystkie składniki. Kraftujmy sobie młotek. Yy, inwentory. Inwentory. I teraz sobie młotek, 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 młotek. Ej, no pomóżcie, tutaj jest, ok. W sumie kamień nam niepotrzebny, młotek nam się bardziej przyda. Rozłupmy go. Wow, jak fajnie w ogóle pęka. Acorn top, acorn shell. Kurczę, no teraz tego nie potrzebujemy, bo byśmy musieli to chyba... What? My to możemy zebrać tak po prostu. To pewnie będzie do jedzenia. Myślałem, że będzie trzeba to tak nosić w ręce. Dobra, zbieramy wszystko jak leci. Boję się troszeczkę tych tutaj roś-, roślinek, tych tutaj chodzących w glebie. Sign frame, water container. Możemy zrobić water container, to nam się pewnie przyda. Wow, to jest całkiem zaawansowany survival z tego, co ja widzę. Acorn Beats, dobra. Coś co jakiś czas ten dźwięk tutaj zmienia. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale obejdźmy sobie to dookoła. Czy coś tu... What? <laughs> To jest dziwny dźwięk, strasznie dziwny dźwięk. Oh, science, yeah. Dobra, no zebraliśmy sobie to, ale to nie jest to, co się dzieje przy tym oak tree, to co mamy zbadać, więc w sumie jeszcze nas czeka. A z racji, że my mamy nasz glider, to sobie... O! Czemu nie mogłem? No tak, bo nie mam go chyba wyekwipowanego. No nie, Boże, bym zginął.
Zjedzmy to. Zjedzmy też to. Czy nam żyćko się odnowi? Mam nadzieję. Chyba... Oh shit. Czy żyćko nam rośnie? Nie wiem, ale spójrzcie, co tam jest. Przecież my zginiemy. Jezus. Zwariowali? Przecież ja pewnie dostanę strzała i będzie po mnie. Wow. Legitnie się cykam. Serio. Wiecie co? Ja to chyba bym nie zaczynał z nim. Ja się, ja się chyba oddalę. Ale jestem z drugiej strony ciekawy, ale nie chcę stracić itemów. Przejdźmy najpierw sobie, przejrzyjmy, co tu się dzieje. Tutaj nic. Jezus, boję się ty... Uuu! Co jest? Nie, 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 nie. Ciii. Czy on mi coś zrobi? Nie wiem, boję się obrócić. Dobra, idziemy na niego. Dawać go! O Jezus, ile on ma H P. Ale nie rusza się. Co jest z nim? Zaraz mi się... O nie, stamina mi się kończy. Czy ten pająk się zbugował? Wolf Spider. Coś mi się wydaje, że ten pająk się zbugował. Hmm, chyba nam się troszeczkę udało. Ale boję się, że się w końcu ruszy i będzie po nas. Kurczę, nie wiem, czy go ubijać już, czy nie. Wiecie co? Jak on jest zbugowany, to ja bym go może nie dobijał do końca. Chyba że się zrespi jakiś nowy. Ale cykam się niesamowicie. To tutaj był ten wybuch. O nie, on już chyba jest całkiem żywy. Uuu, nie, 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 zostaw mnie. Co ten pająk? Jakiś taki cienki, niby tutaj na mnie reaguje, a z drugiej strony niezbyt. Ale patrzcie, nie schodzi mu już H P za bardzo, w sensie bardzo wolno. Nie wiem, czy mam go bić w twarz, czy to bardziej działa? Jak on mi i tak nic nie może zrobić chyba. Dobra, nie wiem, nie chcę z nim kombinować, nie chcę przekombinować. Wiecie co, ja się dowiem, jak to wygląda z tym pająkiem. Bo on jest jakiś, jakiś zgliczowany chyba, wydaje mi się. Pierwszy taki zauważalny błąd. I słuchajcie, to jest chyba miejsce, które mieliśmy zbadać. No spójrzcie, coś tutaj wyrąbało ewidentnie, po prostu wybuchło całkowicie. Zostawiło jakieś dziwne ślady. Hmm. Tu się kopci, coś... Tutaj jest, patrzcie na to! Jest kamerka nawet. O, i to jest ten sensor, tak? Wow. Normalnie laboratorium ukryte pod drzewem, co jest? Otworzyło się dla nas, nieźle. Dobra, schodźmy, zobaczymy, co tutaj jest, co tu się dzieje. Co tutaj za sale badań są, masakra. O, kolejne drzwi.
This place is getting By the minute.
To jest, man.
Man.
Tutaj to raw science coś mi się wydaje, że będziemy mogli wykorzystać. Te drzwi są zamknięte. Tu nie możemy przejść. Tutaj możemy badać wszystko. Patrzcie, korzenie. Yy, wody, wody trzeba. To już znam te dźwięki. Potrzebna jest woda. Tutaj jest zamknięte też, czerwone, czyli locked. Dobra, ale pewnie możemy tutaj do czegoś podejść i wybrać, tak? Tak jest. Co to jest? Push. Okej. Może zróbmy, żeby były wszystkie zielone. O, udało się. W sumie było łatwe całkiem. O! Nie mówcie, że to jest... A. T Z T. O, on mnie chce atakować, więc trzeba uważać na niego. Dobra, był całkiem prosty, ale się zmachałem. Raw science. Tym razem nie powiedziało? Ajajaj. Słuchajcie, ja naprawdę nie spodziewałem się, że ta gra będzie aż tak rozbudowana i miała jakąś taką tutaj ukrytą, można powiedzieć, nawet fabułę w sumie, nie? Jestem naprawdę zaskoczony i to w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Data link detected, analyzing coordinates, dobra. Tam mamy coś do sprawdzenia, tylko wiecie co? Mi się kończy włócznia. Ja bym sobie skraftował nową, o ile mogę. Mm, mogę. No to sobie kraftuję jak najszybciej, żebym mógł sobie wymienić w razie czego na szybkości. Dobra, mam iść tutaj, ale tu też mi się drzwi otwierają. Boję się, że jak tam wejdę, to coś się stanie i mnie się zamknie, więc wejdę tam za chwilę. Co prawda tutaj to też wygląda. Mamy pomóc mu.
I got your back. Give me a quick second.
What? Wstawaj, wstawaj koleżko, dawaj. Dasz radę.
Thanks for the helping hand.
Matko. Wow!
I am B -B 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 Burgle, acting science manager for this project.
Burgle.
I am also a robot.
No i fajnie, widzę, że jesteś robotem, masz wąsik, nawet nieźle.
I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
No. Dobra, wyjaśnij wszystko.
I suspect you were miniaturized and brought here by the prominent researchers.
Tak, zostałem zminiaturyzowany. Okej, jakiś, przez jakichś naukowców.
Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab.
Mhm.
I don't suppose you would know anything about that.
Okej. Nie, nic nie wiem o tym, co tu się stało niestety.
No, why would you? Okay, moving on.
Moving on.
The batteries here are completely drained, so we'll need to charge them up.
Okej, musimy naładować baterię.
In the meantime, I'll stay here and work on repairs.
Okej, on będzie pracował tutaj, naprawiał.
I'm also happy to answer whatever questions you might have.
Cool questions. Dobra, będziemy zadawać różne pytanka. Jestem ciekaw, co możemy.
Hello there. Acting Science Manager B -B Burgle at your service.
Questions. Do you have any work? Tu są normalnie questy, trading, Zero Science i gotta go. Dobra.
What would you like to know about?
Questions. Okej. Science. Science.
As acting science manager, I am- it is definitely not cooked science.
Co, co to jest to raw science?
I'm afraid I cannot give you a more helpful.
O Jezus.
What I can say is that anything more than that would be pure conjecture.
<laughs> No tak, surowa wiedza.
As Acting science manager, I you look like you still have questions.
Dobra, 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 bo dużo gadasz, koleżko. No tak, surowa wiedza to nie ugotowana wiedza, no w sumie tak. Dobra, nie mam pytań, ale trading.
Is there anything else I can help you with? If you have any extra raw science, bring me more of my lost research chips, and I'll be able...
Okej. No tech chips installed. Okej, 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 ale questik jeszcze będzie od niego.
It is nice to see a three bold quests arrive each day.
Do you have any work?
For each completed raw science.
Okej. Czyli on nam da raw science. Alchemist, Analyze Pebblet. Okej, mamy zanalizować po prostu kamyk i za to dostaniemy raw science, tak? No to pewnie, że akceptujemy. Tych nie możemy chyba na razie przyjąć, czy możemy? Acorn... Nie, możemy. Acorn Shovel. Dobra, łopatę, wszystko super. Pozbieramy. Ja nie mam picia w ogóle, nie wiem, co mam z tym zrobić. Mogę to zebrać? Yes, to science! Okej, mamy skraftować łopatkę, slime mold torch już mamy, co prawda, ale skraftujemy, żeby dostać za to, za te quesciki rzeczy. Więc tak. Slime mold torch, craft. Yy, acorn shovel. Brakuje nam crude rope'a, ale crude rope'a możemy zrobić bez problemu, więc zaraz będziemy mieli łopatę. Słuchajcie, to jest łopata, czyli możemy, będziemy mogli coś kopać, więc to też jestem zaskoczony. Dobra, mamy zrobione quesciki i też nie mamy jedzonka, znaczy jedzonka, picia.
Always happy to see a repeat customer.
Okej. Yy, I teraz co?
Three bold quests.
Mam to potwierdzić? Jest, complete. Yy, ale jak mam to potwierdzić, jak mam tutaj yy, complete? Nie wiem, ja już za to dostałem po prostu? Czekajcie, bo to się tutaj kręciołek z lewej. Tak! To jest po prostu zrobione w tym momencie chyba. Patrzcie, ja sobie mogę to chyba otworzyć. I teraz mam tutaj skrócik do wyjścia, więc w sumie fajnie. Obejrzyjmy jeszcze sobie tutaj to laboratorium, co tutaj jest. Wygląda naprawdę ciekawie i grafika tutaj w tej grze jest ekstra, serio. Patrzcie, tu jest chip do niego nawet, specjalnie obok taki wprowadzający.
It is nice to see a friendly, you know, in prison they call.
Masz, wcinaj tego chipa.
Is there anything else I can help you with?
Dobra, i teraz zobaczmy, za co można przetradować.
If you have any extra raw
Scrap Scanner Science. Okej. I można yy, w pobliżu skanować science. Dobra, multi-story bases. Okej. Grass stairs. Możemy schody robić, podłogi trójkątne, zwykłe, bazy, meat shield. Co jest? Sign set. Nowe pomysły, żeby item frame'y wyświetlać. Co się dzieje? Ile tu jest rzeczy? Kto to wymyślił w ogóle? Serio, ja muszę zobaczyć, kto jest tak właściwie. Chyba Obsidian, z tego co pamiętam, twórcą gry, bo jestem zaskoczony ultra pozytywnie już. Dobra, idziemy tutaj. Tu są te baterie! To są zwykłe bateryjki. O, tu coś strzela. Boję się. Dobra, przebiegnę. O!
Rose Science. Boję się, że mnie coś tutaj trafi. Spróbuję przejść. Hmm, tutaj nic nie mogę zrobić, raczej jest ciemno jak nie wiem. I nic tutaj... Wow, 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 wow. Żeby mnie to nie strzeliło. No coś z tymi bateriami będzie trzeba jakoś załączyć, podładować lub coś, coś w tym stylu. Ale na ten moment nie jestem w stanie stwierdzić, co tutaj jest potrzebne. Wydaje mi się, że no już zrobiliśmy mniej więcej co trzeba. Jeszcze byśmy musieli zanalizować ten kamyszek, ale nie wiem, czy my tutaj raczej nie możemy analizować, tak mi się wydaje. Tutaj jest w ogóle jakiś komputer, ale nie mamy do niego dostępu. To jest to przejście, tu możemy je zamknąć. Tak sobie przejrzyjmy. Co to jest?
Burgle transcription unit eighty-seven point ten point twenty-five.
Posłuchajmy.
Order number seventy-three.
What?
I find it a wonder that the Burgle Mark fours never caught on.
O, ktoś mówi.
I, I believe them to be far superior to the Mark threes.
Okej.
Those never lived up to my expectations.
Mhm. Coś zrobił.
How's that?
Mhm.
They could only calculate post-cooking burger weights to the nearest tenth of a pound.
Hmm.
And they only had enough memory for one seasoning module, salt or pepper.
No bo właśnie, ten robot wygląda jak do smażenia burgerów.
All salt with you Mark fours, not to mention your most excellent mustaches.
No zobaczcie, zobaczcie na tą rękę.
Thank you. I will never forget this moment.
A tutaj teraz nie widać. Pochodnie, dajcie mi pochodnie. No przecież ta rączka.
And, you know, bugs and spiders and stuff.
O, o, o. Co jest? Bugs and spiders and stuff.
Always happy to see a repeat customer.
Hmm.
Have a great day.
Trudno stwierdzić, o co mu chodziło, ale wiecie co, już wyjdziemy, bo tutaj się naprawdę trochę zakręciliśmy przy tym wszystkim i już trzeba by było ruszyć troszeczkę i przede wszystkim zebrać wodę, serio, bo bez wody to taka troszeczkę lipa, bym powiedział. Dobra, piątkę sobie... No to możemy też zjeść, ale pochodnie chciałem schować. Dobra. Wyjdźmy stąd. Musimy ten kamyszek przeanalizować jeszcze, ale to wiem, gdzie to jest, bo to jest przy tej naszej bazie. Tak, tu się nam schował ten czujnik. Patrzcie, tu jest sok. I jest biedronka. I jest woda, dużo wody, tylko... <gasps> Zniszczyła w ogóle, zjadła pewnie nieźle. Wow. Dobra, idźmy po soczek, czy ja się będę mógł tego napić, ale by było super, jakbym sobie mógł zjeść. Nie, nie mogę sobie glajdować. Nie wiem, czy mam to czwórką wybrać.
It's no lemon crime, but better than nothing.
E, naciskam za dużo klawiszy zdecydowanie naraz. Tak, teraz mam y, chyba wybraną. Armed ras, ras, Raspberry Poncho. Okej. Patrzcie, teraz jest glide. Okej. Mam wybranego, więc teraz możemy glidować. Więc gicior. Pićko?
O, ale dobre pićko. O matko, tego mi brakowało. Ciekawe, czy coś z tym możemy zrobić w ogóle. Jakoś wejść na to, dostać się do środka, napić się tego pysznego pićka. Patrzcie, tutaj jest woda. Tam mamy jakąś taką świątynkę, do której moglibyśmy jakoś się może dostać. Ciekaw jestem też, jak wygląda tutaj dno. Czy możemy pływać w tej grze? Hmm. Wiecie co, ja bym to przetestował, mimo że troszeczkę się boję, żebyśmy nie stracili tego, co mamy, to jednak chciałbym zaryzykować i zanurkować tutaj. To co? Ryzykujemy? Myślę, że warto. Wow, mamy czas, do którego... Yy, wow, find your way to the pond depths. Okej. Mamy czas na nurkowanie, więc super. I tu są bąbelki. Ciekawe, czy my z tych bąbelek możemy jakoś skorzystać? W ogóle jak to wygląda wszystko ładnie. Co to jest? Nie wiem. Ale spróbowałbym mimo wszystko wypłynąć chyba. <gasps> To nam uzupełnia powietrze! Wow, tutaj normalnie fotosynteza się chyba dzieje. Dobra, spróbujmy zanurkować, ale naprawdę tu jest głęboko, więc troszeczkę się boję. Jest jakaś rura. Tutaj też jest coś. Kurczę, czy, czy tutaj jest, jest chyba dostęp do powietrza, ale nie jestem pewien, boję się, że zginę. Jest, są bąbelki. Są bąbelki, musimy zdobyć powietrze. <gasps> Szybko, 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 szybko. Zbieraj. Jest! Uzupełnione powietrze. Patrzcie, jak jesteśmy głęboko. Zatopiony T-Rex. Co on tutaj ma? Stinger Spear to jest jakieś lepsze. Dobra, myślę, że możemy z tego korzystać pod wodą, więc super. No nie wierzę, nie wiedziałem, że tutaj jest tyle tych funkcji. Wiem, że cały czas o to mówię, ale no nie spodziewałbym się, naprawdę bym się nie spodziewał. Dajcie mi trochę powietrza i płyniemy tutaj, bo tutaj coś widać. Czy pływanie przyspiesza? Nie, nie przyspiesza zużycia. No w sumie to są nadal sekundy te same. Dobra, torch, mold. Dobra, i co mamy? Explore the depths. No to chyba dobrze płyniemy, skoro tutaj... What? Tutaj jest prąd powietrza. Udajmy się za nim, bo braknie tam czasu i będzie lipa. Nie, szybciej. Potrzebuję powietrza. Już teraz nie, nie wrócę, no nie, nie dam rady już wrócić. Co tu mam zrobić? O, o, czy my zginiemy tutaj w tym miejscu? Odkryłem laboratorium, ale... Padłem! Nie, zginąłem! Co mam zrobić? Zrespić się po prostu? Jezus, jaka smutna muzyka. Okej.
Czy ja mam rzeczy przy sobie? Straciłem wszystko. Jest mój plecak tam dostępny. <laughs> W ogóle to jest pięćset centymetrów. Rozumiecie to? Więc jesteśmy zmniejszeni tyle razy, że dla nas każdy centymetr praktycznie jest jak metr. Nieźle. Dobra, tylko kwestia tego, że co ja mam teraz zrobić? Jak ja nie mam nic. Jest nasz ten plecak tam, ale jak my dopłyniemy, skoro my nie mamy nadal powietrza dostępnego? Hmm, to będzie trudne. Wydaje mi się, że też to <laughs> zrobimy już chyba w kolejnym odcinku. Jeszcze spróbuję tam dobiec, spróbuję jeszcze to uratować, ale myślę, że nie będzie tak łatwo tutaj tego zrobić. Kurczę. Jezus, jakiś pająk wielki, jest noc, a ja muszę iść po te moje rzeczy. Nie. Szybko, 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 szybko. Mało mam wody, mało mam jedzonka, ale muszę jakoś zdobyć. Patrzcie, bo na mapie powinniśmy widzieć, że jest zatopiony... Hmm, co to jest? Oak Lab? Raspberry Pancho. Czy możemy się tutaj przenieść? Nie możemy się przenieść. No musimy tam biec. Jeszcze zostało nam powiedzmy dwieście osiemdziesiąt metrów, a nie centymetrów. <laughs> Dobra, przejdźmy jakoś. Come on, szybko. Dobra, jest to laboratorium tam pod wodą. Słuchajcie, bierzemy potężny wdech i wyruszamy na przygodę. Znowu. Plum. Dobra, zbieramy powietrze gdzie się da i dopływamy do tego plecaka w jakikolwiek sposób. Mm, dobra, tutaj jeszcze pewnie był jakiś dostęp. Ja teraz nie mam pochodni, to jest najgorsze. A nie, bo to laboratorium jest... <gasps> Co to jest? To jest jakiś... jakiś glon? Nie wiem, ale zwiewam przed tym, bo to mnie goni. Dobra, potrzebuję powietrza teraz, żeby nie zginąć, żeby nie zginąć, żeby nie zginąć. Dajcie powietrze, dajcie powietrze. Łap. Dobra, jest powietrze. Dobra, ale muszę się jakoś dostać na dół. Jak wejść do tego labu? Muszę to poogarniać tutaj. Ryba! Nie, kijanka! Nie mam tutaj dostępu do powietrza, więc nie jest dobrze. Stąd sobie zdobędę powietrze. Nie zdobędę powietrza. Tutaj zdobędę powietrze. What? Jakiś robal. Łap, łap, łap. Powietrze. Poproszę, poproszę powietrze. Łyk powietrza. O, come on. Dalej, bąbelki. Pomóżcie mi. Jest, jest. Jest bąbel. Dobra, złapałem to. Nie mam pojęcia, jak mam się tu teraz dostać do środka. <gasps> Co jest? Ryba mnie chce zjeść. Ej! Tylko nie to! Ale lipa! Przecież ja tutaj nie mam jak teraz wejść. Nie wiem, gdzie było wejście. Tutaj jest coś poukrywane pod liściami. Ale Lipton! Jezus, jeszcze mnie zaraz jak ryba zje, to już w ogóle będzie koniec totalny.
No do tego nie mogę... O nie, uciekła mi bąbelka. Muszę zebrać kolejną. Ale lipa. Słuchajcie, <laughs> ja tutaj nie dam rady chyba na ten moment. Muszę poogarniać to na spokojnie i wtedy sobie odzyskamy ten plecak. I to jest moja misja na teraz. Słuchajcie, ja zdobędę ten plecak i zobaczymy się już w kolejnym odcinku, bo myślę, że będę się tutaj grzebał dosyć długo. Wyskoczmy na to. O, trzeba odpocząć. Dobra, odcinek myślę, że był na naprawdę intensywny i <laughs> dużo nowości zobaczyliśmy. Ja sobie poukładam tą wiedzę w głowie i wykorzystamy ją dobrze w trzecim odcinku. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do kolejnych odcinków z Grounded i różnych innych gier. Na razie!